Michał Wiśniewski zmienił religię. Dorzucił też 3 grosze w temacie chrztu. Michał Wiśniewski to jedna z najbarwniejszych postaci w polskim show-biznesie. Wokalista znany jest ze swoich kontrowersyjnych decyzji i szczerego mówienia o tym, co myśli na temat otaczającego go świata. Nie każdy wie, że muzyk zrezygnował z bycia katolikiem. Zdradził również, co sądzi o chrzczeniu dzieci. Jego słowa nie wszystkim przypadną do gustu. Michał Wiśniewski to król kontrowersji. Michał Wiśniewski od niemal 30 lat jest liderem zespołu Ich Troje, z którym na początku XXI wieku zdobywał szczyty popularności i list przebojów w kraju. Poza karierą muzyczną artysta jest także niezwykle barwną osobowością, która wzbudza ogrom emocji. Wszystko ze względu na jego nietypowy wygląd oraz bogate życie uczuciowe. Piosenkarz również chętnie mówi o swoim życiu prywatnym. Kilka lat temu zdradził, że porzucił katolicyzm i zmienił religię. Mało kto jednak wie, jakie 52-latek ma podejście do chrztu dzieci. Dlaczego Michał Wiśniewski zdecydował się zmienić wyznanie? Nie jest tajemnicą, że czerwonogłowy wokalista nie ma szczęścia w miłości. Za sobą ma 4 małżeństwa, które w większości przypadków kończyły się głośnym rozwodem. Zdaje się jednak, że obecnie muzyk znalazł szczęście i stara się budować swoją przyszłość z Polą Wiśniewską, z którą doczekał się 2 dzieci, Falco Amadeusa i Noela Chloe. Michał Wiśniewski do samego początku swojej kariery wielokrotnie zaznaczał również, że dużą rolę w jego życiu odgrywa wiara. Z tego powodu wieści o zmianie przez niego wyznania wzbudziły ogromne zaskoczenie wśród opinii publicznej. Okazuje się, że 52-latek przeszedł na protestantyzm, aby móc wziąć kolejny ślub kościelny. Mowa o ceremonii z 2012 roku, podczas której lider zespołu Ich Troje stanął na ślubnym kobiercu z Dominiką Tajner. Finalnie jednak związek nie przetrwał próby czasu i zakończył się rozwodem po zaledwie 7 latach małżeństwa.
Lider Ich Troje wprost o chrzczeniu dzieci. W jednym z wywiadów Michał Wiśniewski postanowił zdradzić również, co sądzi o chrzczeniu nowonarodzonych dzieci. Zdaniem muzyka nie jest to dobra decyzja, a on sam zdecydował się jedynie na chrzest dwójki najstarszych dzieci. Mowa o Xavierze i Fabienne, które są owocem małżeństwa lidera Ich Troje z Mandaryną. W rozmowie z serwisem Fakt artysta zaznaczył, że jego zdaniem tego typu sakrament powinien zostać przyjęty świadomie, w momencie, gdy dana osoba jest na niego gotowa. Piosenkarz podkreśla także, że decyzja o przynależności do danego kościoła powinna zostać podjęta samodzielnie. To właśnie dlatego pozostałe cztery jego dzieci nie ma za sobą chrztu. U mnie chrzczone były, a potem poszły do komunii tylko dzieci z Mandaryną, czyli Xavier i Fabienne. Ja w pewnym momencie podjąłem decyzję o zmianie i dziś jestem protestantem. Eti i Vivi już same będą decydowały o swoim chrzcie, nie narzucaliśmy im z Anią wiary, to będzie ich wybór. Jezus się chrzcił świadomie jako dorosły i one też same zdecydują. Falco podobnie, też nie był chrzczony, wyznał jakiś czas temu w rozmowie z Faktem.